Brawo, brawo, bravissimo.
Brawo, brawo, bravissimo. <laughs> Okay guys, hello everybody, welcome back to my motherfucking channel. Oh, Poprzedni film, reakcja na piosenkę Natsu, bardzo wam się spodobał i wydaje mi się, że jesteśmy nową sensacją YouTube'a i nasz duet to jest po prostu coś, co YouTube potrzebował.
Tak, myślę, że ta opinia jest bardzo potrzebna.
I słuchajcie, myślę, że to będzie już taka nasza trochę mini stała seria. Jak coś będzie wychodziło, to my zasiądziemy specjalnie dla was przed komputerem. Pomęczymy się tę dwie minuty pięćdziesiąt osiem sekund w tym przypadku, mniej więcej trzy minutki i...
Ale jaka męka, kochany, my to robimy z przyjemnością.
<laughs>
Z przyjemnością poznajemy nowe rewiry muzyczne polskiego YouTube'a.
Dokładnie tak. I myślę, że czy jesteśmy godni? I don't think so.
Ja też mi się wydaje, że nie.
Zanim zaczniemy film, koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Chciałbym dobić do końca roku sto tysięcy, ale idzie to mm, wolno, więc go, subscribe.
Więc musimy przyspieszyć, musimy z Kacprem mieć imprezę grudniową stutysięczną.
Tak! Na którą może zostaniecie... O, ej, zrobię taki konkurs. Na sto tysięcy zrobię e, imprezę i może kogoś z was zaproszę na nią. Z okazji stu tysięcy. Albo was wszystkich. Zobaczymy.
Zobaczymy. sto tysięcy gdzieś się pomieści na pewno.
Narodowym. E, a, no i oczywiście odwiedźcie nasze social media. Instagram, TikTok oraz Twitter. Tutaj się wyświetliły. Kuba, co mamy dzisiaj? Przedstaw, co mamy dzisiaj?
Dzisiaj reagujemy na nowy hit tych wakacji. Myślę, że możemy śmiało tak nazwać tę piosenkę. Jest to piosenka Patrycji Mołczanow pod tytułem Candy.
Candy Crush.
Candy Crush.
California Girl, ten vibe?
Myślę, że to będzie taki vibe. Candy. Myślę, że ona będzie taka słodka jak cukierek.
Przecież ona zawsze była sweet bitch, czy coś takiego? Czy ona była bad bitch?
One wszystkie były już bitch, także ja już się gubię.
Ona, ale każda z nich była inną bitch. Tak jak były Spice Girls, że wiesz, była <laughs> Sporty Girl, Scare Kitty, Sweet Kitty, Sweet, ona jest Sweet Kitty.
To prawda. To ona była ta słodka po prostu. My wiemy od menadżerki Patrycji, że ona bardzo intensywnie pracowała nad tą piosenką.
Bardzo, ponieważ powiedziała nam na Influencer Live e, Wrocław, że Patrycja bardzo ciężko pracowała, bo...
Yy. Wyobraźcie sobie, że nie mogła nawet się bawić na urodzinach swojego przyjaciela Karola Pieszko.
Karola.
Także my mamy bardzo wysokie oczekiwania od tej piosenki po tym, co usłyszeliśmy, i miejmy nadzieję, że to spełni nasze oczekiwania. Czy przebije Natsu World? Nie wydaje mi się szczerze.
Nie wydaje mi się, ponieważ nie ma tutaj feat Seba.
Prawda?
Where is Seba?
Boże, Seba, proszę cię, wróć tu.
We miss you.
Bardzo.
Podłącz słuchaweczki.
A gdzie się podłącza?
Nie wiesz, jak kabel wsadzić do dziurki, którą ty potrzebujesz, a nie mamy się sobie słyszeć?
Prawą. Aha, możemy, no.
To tak. Oj, dobra, jednak nie.
Dobra, to...
W sensie gdzieś mi się zapodziały AirPodsy i musimy skorzystać z ten, a boję się użyć słuchawek Kuby, bo to były chyba najbrudniejsze słuchawki, jakie w życiu widziałem. Ja nigdy w życiu nie widziałem tyle miodu, chyba że w filmie film o pszczołach.
Ja mam po prostu swoją prywatną pasiekę.
<laughs> Dobra, słuchajcie, zaczynamy i tak jak zawsze będziemy fragmentami zatrzymać. Ostatnio pochwalił mnie Kamil Owczarek, którego pochwalam, a bo byliśmy ostatnio u Kamila i Patryka i Patryk mówił, że boi się, się że Spotlight nam yy, zaje yy, ten, yy, copyright.
Pozew. A copyright.
Ale na szczęście świętej pamięci Szymon, żartuję, Szymon siedzi obok, tak tnie materiał.
Że nie ma się do czego przyczepić.
Nic tam nie zrobią, kochani. Także Spotlight, pocałujcie mnie w moją soczystą dupkę. Dobra, zaczynamy. Ej, poczułem się jak klasyczna mówiąc to. I'm so sorry. That was like fantasy. Poczułem się jak... Ej, dobra, bo już trwa film chyba ze sto minut, a jeszcze nie zaczęliśmy. Let's go, bitches. Let's go. Alright.
Okej, jest jakiś kowbojski kapelusz.
Patrycja jest piękna, tego nie można jej odebrać.
Tak, bardzo ładnie wygląda.
Dzwoni telefon, cześć kochanie, hejka skarbie.
Czy Patty ma jakiś fetysz telefonów? Najpierw menadżerka, teraz hejka skarbie.
Wydaje mi się... One wszystkie tam jakieś, ta pilot, ta ten, ta telefon.
Tak, i one...
To było za mocne, I'm so sorry.
To był po prostu żart.
Niesmaczny trochę, aż mi trochę głupio z tego żartu, ale yeah, to was weird, bo najpierw dzwoniła menadżerka, teraz dzwoni do niej kochanie, a może to jest jedna ta sama osoba?
Teraz jakiś skarbie.
Może jest Prime Mouth? Maybe Patrycja robi...
Coming out.
Baby, congratulations.
Brawo, kochana. Znowu brawa.
Znowu brawa.
Powiedz, czy cię dziś zobaczę, bo tęsknię strasznie. Leci
I don't think so. Myślę, że się nie zobaczymy w tym tygodniu.
Mi też się tak wydaje.
Ja ani w tym miesiącu.
Ani w tym roku.
Może w przyszłym stuleciu.
moja ulubiona piosenka, czasu nie znajdę.
Leci moja ulubiona piosenka i teraz pytanie, jaka jest ulubiona piosenka Patty? Czy mowa tutaj o dzwoni menadżerka jest oferta?
<laughs> Albo wow mega.
Czy może... No właśnie to to samo chyba.
To jest ta sama piosenka! Szczyt! O! To jest chyba torba z Benefitu, tą co ja dostałem też.
O proszę.
Tam w rogu.
Ale ładne to tło wszystko. Victoria's Secret, tutaj tak dalej.
Ładnie.
Dobra, ale...
Ładnie i ładny kamera. Też się dowiedzieliśmy z kulis, nie powiemy skąd, że Patrycja miała całą ekipę y, do tego, jeśli chodzi o tworzenie teledysku.
Mhm.
Także aż tak bardzo ciężko nie pracowała. Po prostu wystąpiła przed kamerą. Więc my w tym momencie też bardzo ciężko pracujemy.
Dokładnie. Ja się czuję przemęczony nawet.
Ja też, bo jest strasznie gorąco.
Rok w barwnej drużynie, lecz nie zawsze kolorowo.
Rok w barwnej mu drużynie, nie zawsze kolorowo.
Drużynie, lecz nie zawsze kolorowo.
To ma przekaz mocny.
To jest bardzo ambitny tekst. Myślę, że ten tekst będzie kiedyś analizowany na języku polskim.
Głęboki.
Co miał autor na myśli?
Matura dwa tysiące pięćdziesiąt. Odwołaj się do tekstu Patrycji Mołczanow.
Z piosenki Candy. My znamy historię, wiadomo o co chodzi, że ona w tym teamie była trochę nietolerowana, tak?
O co jej chodzi?
I nieakceptowana.
No trochę chyba jej tam nie lubili.
Tak mi się wydaje. W sensie, no ona mówiła o tym wprost nawet, nie? Więc...
Tak?
Tak, ona mówiła w wywiadach, że, że, że nie ma z nimi najlepszego kontaktu i że jej czasami przykro i tak dalej, więc...
Ale paznokcie ma ładne. Nie, dobra, jednak nie. Trochę ma kulfony. Słońce, jeśli chcesz numer do dobrej manikurzystki, odezwij się. Moja gadka na pewno cię przyjmie.
Opartej na energii, Dobra z ciebie aktorka, no to
Ogólnie fajny vibe jest.
Powiem szczerze, ma spoko vibe.
Wizualnie, wizualnie fajnie jest, bo bardzo mi się podoba ten efekt V H S-ów, bardzo mi się podoba to backstage, ta kamera w ręce i tak dalej i tak dalej.
Tak, wizualnie. Mhm.
Głos...
Wiadomo, że Patrycja nie jest piosenkarką i...
Właśnie jest! Przed Teamem X są nagrania, jak ona występuje na jakichś festynach.
No jakiś dożynka.
Dla takich dożynk, no wie, wie, coś takiego.
Święcie pieczonego ziemniaka na przykład.
I jest, i bardzo ładnie śpiewa, a zauważyłem, że we wszystkich piosenkach teamów, we, ale we wszystkich piosenkach teamów, ona ma najbardziej podrasowany głos, że ona najbardziej jest podobna do siebie.
Aha. To tutaj jest za dużo tuna w ogóle. Mhm. No właśnie, strasznie ona jest tutaj stunowana, nie wiem po co, bo ogólnie podoba mi się, że na przykład w tej piosence, którą ostatnio widzieliśmy, Natsu, to była taka udawana piosenka, a ona tutaj faktycznie śpiewa i tutaj jest jakiś taki e, zwrotka, refren i tak dalej i to dobrze brzmi, naprawdę. To jest takie trochę w stylu radiowym i to brzmi spoko.
Jakiś. No może by chciała iść do radia, nie? Pozazdrościła Julce, bo Julka trafiła do radia.
O!
No Julka była gdzieś w radiu, z tego co mi się wydaje.
Super, pewnie w S C. No cóż, kochana, za marzenia nie karają i ważne, żeby marzyć.
Ważne, żeby marzyć. Uważam, że jest to trochę asłuchalne, bo bardzo piszczy to wszystko.
Tak, jak, jak ona wchodzi na te wysokie rejestry, to to jest, to mi przypomina, po prostu te decybele trochę rozsadzają głowę.
You are not Mariah Carey, babe.
Slalomem przez autostradę, czemu tu wrzucają wsteczny?
Slalomem przez autostradę, czemu tu wrzucają wsteczny? Ja chcę wielki napis teraz tego i po prostu taki czarno-biały ekran i jesteśmy jak...
Slalomem przez autostradę, czemu tu wrzucają wsteczny?
Nie rozumiem troszeczkę tego tekstu.
Bo ja się zastanawiam, czy... Czekajcie, ja chcę sprawdzić, czy jest podany autor tekstu. Patrycja Mołczanow.
Patrycja. I jakiś T-ster.
Dis, di, di, dister. Je, jestem trochę pod wrażeniem, w sensie...
Że Patrycja to napisała?
No ciężko pracuje Patrycja, więc na pewno ona pisała.
No nie miała na to czasu pewnie, prawda? W sensie ja nie jestem zaskoczony, że napisała ten tekst, bo jestem taki...
E... Rym do słowa autostrada. Wsteczny. <laughs>
Może to jest piosenka biała tak zwana.
Co znaczy biała?
Czyli bez rymów.
Nie podoba mi się ten kadr.
Mhm.
Ten też mi się nie podoba. Już mogło być całe w takim klimacie, nie?
Ale po co... Tak, ale po co ten cały refren jest taki, takim piskliwym głosem?
To tu już jest refren?
Trochę to jest... No mi się wydaje, że to już refren był.
U, Victoria's Secret, she's rich.
Oh, she is. Budżet był.
Bo...
No i no trzeba znowu powiedzieć, że jest bardzo ładna.
Piękna jest Patrycja.
Piękna jest.
To jest... Patrycja, jesteś ta, jesteś ta, masz taką ładną buźkę, a po prostu mogłaś sobie kupić te buty, a nie je kraść.
Koło się działo takie
O, raperka...
Czyli już jest raperką.
ciężko było ogarnąć.
O.
Na jazdy, jadę za miasto obserwować gwiazdy.
Ej, ten, część rapowa, bardzo taka rapowa, szybka, moim zdaniem była spoko.
Na samym początku, jak weszła ta część rapowa, to ja mówię, o, to jest ten moment tej piosenki, ale szczerze moim zdaniem to się szybko rozjechało. I nagle straciła rytm i jest, i jest dziwnie po prostu.
Plus,
W sensie, no wiadomo, no, ale no z drugiej strony musimy ją trochę surowiej oceniać, bo tak jak mówisz, ona jest piosenkarką i ona śpiewa na dożynkach.
bo ona, no, śpiewała na dożynkach. Uważam, że to jest ten sam problem, kiedy się za dużo da autotune'u Fajnie był ten szybki fragment ten, ale nie zrozumiałem ani słowa.
Mhm. Ja też nie.
Ani słowa.
Ale zaczął tak bujać, ja jeszcze na początku miałem takie okej, okej i się nagle rozjechało wszystko i jest...
Tak. E, jak już się to robi, to uważam, że się wtedy nie powinno tak działać z tym autotunem czy czym. Nie jestem muzykiem, nie znam się, nie wiem, jak to powinno działać w postprodukcji.
Mhm.
Kuba tutaj więcej wam o tym powie, ale jak się tak szybko gada i tak dalej i tak dalej, to nie powinno się dawać tego takiego wysokiego wygłuszenia, czy nie wiem, jakiegoś...
Wiesz, nawet jak e, na przykład Smolasty du używa dużo tuna, ale on wie, kiedy używać tego tuna, no ale to też jest, wiesz, już zadanie producenta, nie jej, tylko kogoś, kto odpowiada za mix i master.
No. No tak.
Bo, bo wiadomo, że ten autotune fajnie brzmi w takich rapowych kawałkach, ale niekoniecznie wtedy, kiedy nawijasz tekst, a bardziej jak robisz takie, wiesz, podśpiewane momenty.
No a moim zdaniem przez to w ogóle tekst nie wiem, o czym był. To jak szybko było.
Prawda, ale z drugiej strony może po prostu Patty nie była w stanie tego zaśpiewać czysto i tutaj musiał być taki autotune.
No. Albo może Patrycja chce dać ukryty przekaz.
Może tam są jakieś w tych decybelach, tak jak w alfabecie Morsa, tam można po prostu takie help me.
Tak jak wczoraj przeczytałeś ciekawostkę, jak graliśmy w Wiedza to Potęga, że w Matrixie te zielone napisy to są chińskie przepisy na e, sushi.
Sushi.
Lecimy dalej, słuchajcie.
Boże, ja nie chcę, bo my zaczynamy, bo my wszystko krytykujemy, mam wrażenie, i nie chcę tak być, ale to jest, to naprawdę nie jest.
Ale tego się nie da inaczej. Jakby, jak już robisz piosenkę, to jest po prostu wiadomość ode mnie do wszystkich. Używajcie tych autotunów, bo po to to jest, żeby to używać.
Mhm.
Ale żeby chociaż rozumieć trochę ten tekst.
Tak, a to jest po prostu, dykcja jest bardzo źle, tego nic nie da się tekstu jakby.
Ja pół słowa teraz nie zrozumiałem. Zanim robisz piosenkę, to naprawdę, girl, poczuć trochę mowę, usta i tak dalej.
Właśnie, bo wiecie co, no przecież wy do studia nie wchodzicie od tak nieprzygotowani. W studio można się przygotować, w studio w ogóle przecież możecie jedną zwrotkę zaśpiewać czterysta razy.
No właśnie.
Ja sam wiem, jak nagrywam piosenki, to czasami nagrywam jeden take, wiecie, trzydzieści razy, żeby wyszło jak najlepiej, więc...
Ale e, przecież to nie jest pierwsza piosenka, którą ona nagrywa i wydaje mi się, że to...
No, oni w teamie już dużo nagrywali piosenek, nie?
I wydaje mi się, że e, za każdym razem u Patrycji jest to samo, że ma ona najbardziej przerobiony głos, tak się wydaje, i najbardziej niewyraźnie po prostu ona mówi.
Mhm, to prawda. Mhm. Oglądamy dalej.
Nie podoba mi się ten look, ta spódniczka jest paskudna.
Mhm.
Ten dres mi się bardzo podoba.
Mhm. I te V H S-em ujęcia są super.
Ten, ten... Wa- super. O, to jest mój favorite kadr i favorite look.
Tak. I bardzo ładnie wygląda tutaj.
Kapelusz gorgeous.
Powiem wam, że ta piosenka, to jest ta piosenka, którą śmiało można słuchać na wyciszeniu i po prostu oglądać teledysk.
Dress gorgeous.
Wyłączyć muzykę, ściszyć do zera.
Tak. Mhm.
Nie bójmy się tego powiedzieć, do zera.
Mhm.
I myślę, że wtedy będzie naprawdę fajnie.
A jakby Patrycja zamiast na przykład y, teledysku do, takiego zrobić, to nie mogła nagrać jakiegoś pięciominutowego filmu fabularnego?
Właśnie, z takimi ładnymi kadrami.
No to by był
Może ty byś, Patty, bardziej w stronę aktorską poszła. Albo po prostu w kierunku tego y, filmu, tak?
po prostu, żeby ładnie wyglądała, koniec.
Tak.
No albo żeby pokazała w... <gasps> film dokumentalny, jak Patrycja Mołczanow bardzo ciężko pracuje.
Boże, ale co by tam pokazywać, jak ona tylko pracuje, pracuje i pracuje.
<laughs>
Ta dziewczyna nie ma życia, tylko praca, praca, praca. Ale no my nic o tym nie wiemy, prawda?
My nic o tym nie wiemy.
Bo...
Zabawa, zabawa Nawet kiedy jesteś.
Chwila! To w końcu to jest zabawa czy ciężka praca?
Czy ciężka praca, bo tutaj narzekamy, tutaj pot, krew i łzy, tu zabawa, ja już nie wiem, kochana, ja już nie wiem.
Albo ta jej koleżanka, menadżerka, czy ktokolwiek to był, kłamie, życzy jej źle i kłamie, albo Patrycja ma dwubiegunowkę.
Życzy jej źle i kłamie. Rozdwojenie jaźni.
Coś z, coś z tego.
<laughs> Coś z tego.
What's going on?
Patty, pamiętaj, że nie można bać się e, zaczerpnąć um, porady lekarza, tak?
Tak.
Nie bójmy się.
Patrycja, jeśli potrzebujesz pomocy, napisz do nas.
Mhm.
Wyjdziemy na obiad, kawę. Ej, ja bym poszedł na kawę z Patrycją.
Ja też.
Ja bym chciał poznać Patrycję i z nią...
Totalnie. Ciekawe, czy podczas tej kawy zadzwoniłaby do niej menadżerka z nową ofertą.
Ja widziałem Patrycję i Natsu na feście i tak jakoś chciałem pomachać im, powiedzieć cześć, przywitać ich w ogóle, ale widziałem, że jak pomachałem, to Patrycja jak patrzyła na mnie, to zrobiła tak.
No. Może ją rozbolał kręgosłup.
Ale to może ja byłem chyba wtedy w tym tęczowym moim wdzianku, to ja nie wiem, że ona chciała uciec po prostu.
Nie, dla mnie ten, to wdzianko było iconic.
No ja uważam, że to był najlepszy look całego fest festiwalu.
Mhm. To było iconic i wtedy miałeś make-up też taki jakby... Mhm.
Crystals, black lips, ludzie byli obsessed.
Ale niektóre influencerki patrzyły tam, nie?
Dobra, nie wspominajmy tego, bo to było po prostu za bardzo...
Jeszcze nie będziemy robić tego exposed, ale kiedyś.
I kiedyś nie będziemy robić tego expose, ale...
Ale teraz skupmy się na Patty. Bo tutaj Patty dalej sobie śpiewa.
To jest Patty moment, bo ona ciężko pracuje, a my w ogóle o niej nie gadamy.
To jest... Tak.
Ale wracając, Patty, jeśli oglądasz to i chcesz wyjść z dwoma bardzo przyjaznymi osobami, to napisz do nas, ja chcę chętnie Patty, po, Patty poznać, wyjść z tobą na kawę albo na lunch, ale wyłączasz wtedy telefon w razie jakby miała zadzwonić do ciebie menadżerka.
Dokładnie, kochana. Wyłączony telefon i e, nie będziemy słuchać twoich piosenek.
To przede wszystkim. Możemy posłuchać zwrotki Seby.
Ale to nawet ładnie śpiewa, jak robi to takie... Uuu, zabawa, zabawa, coś tam tak nawet to ładnie brzmi, powiem szczerze.
O, to też ładnie wygląda.
Tak, ale z jednej strony to już jest taki trochę skradziony trend. W sensie ja już widziałem tyle zdjęć z tymi kolorowymi naklejkami.
Mi nie chodzi o kolorowe naklejki, bo na, te naklejki są paskudne, obrzydliwe. Wygląda, jakby miała ogromne pryszcze.
O kadr ci chodzi?
Chodzi mi o kadr, bo to przypomina mi tamte dni, tamte noce?
Okej.
To się tak nazywało?
A, no, coś w tym jest.
Jaka okładka książki była, nie?
Mhm.
Okropnie wyglądają te naklejki.
Ale widzisz, ona tutaj mówi o trudach swojego życia. Zabawa, zabawa, nawet kiedy jestem sama.
Patty, możesz nie być sama, no, girl.
Jakby kocha... Tu się zrobiło poważnie. Mi się wydaje, że ta piosenka jednak ma głębszy przekaz.
No ale moim zdaniem, ja jestem nawet pewien, że ta piosenka ma głębszy przekaz, ale w, w, w głąb Patrycji?
W głowie Patrycji. W głowie jej, tak. Ona myśli na pewno, że ma głębszy przekaz.
Nie, ale nie, moim zdaniem naprawdę ona jest samotna przez pewne względy.
Ale z drugiej strony, ja ostatnio taką miałem rozkminę nad tobą, że my wszyscy jesteśmy trochę w tym świecie samotni, bo kiedy sfokusujesz się na swojej pracy i na tym, żeby osiągnąć sukcesy w, w byciu influencerem i tak dalej, no to nasze życie prywatne jest takie mało exciting.
No. O Jezu, nasza wczorajsza rozkmina w taksówce.
Jak wracaliśmy, szczyt, słuchajcie, nasze życie prywatne, miłosne w jakimkolwiek stopniu, yy, relacje po prostu more than friend, nie istnieją.
No nie.
Nie istnieją.
Jakby, wiecie, kiedy ja byłem ostatni raz na randce? Ja nie pamiętam. On chociaż, ty je chociaż niedawno byłeś w miarę.
Nie. No ja byłem niedawno, ale...
Ja nie, na pewno nie w tym roku.
Ale jaka była? Ale jaka była?
Ej, powiemy?
Nie, nie powie... Nie.
Ej, to musi być temat na osobny odcinek.
To musi być temat na osobny odcinek.
Bo to, co się tam stało, piszcie w komentarzu, czy chcecie historię z tej randki, bo ja uważam, że to trzeba opowiedzieć.
Książki. Ej, historię o naszych randkach? Ja mam dwie, trzy. Ja byłem w sumie na trzech randkach.
Ja mam ja nawet w jednym filmie opowiadałem o swojej beznadziejnej, ale ja miałem tyle beznadziejnych randek, że ja mogę...
Nie, czterech. Ej, piszcie, czy chcielibyście wspólny nasz film o randkach. I przygotujemy po dwie historie, będziemy sobie siedzieć, gadać o randkach. Albo w komentarzach też piszcie wasze randki, też będzie fajnie.
Tak.
I zrobimy reakcję na nie.
Uuu, i to będzie takie łączone, trochę naszych, trochę waszych.
Tak. No. Wracając do Patty.
Wracając do Patty, bo ona biedna tutaj czeka i czeka.
Bańki, fajnie.
Wiecie, ten refren tak buja nawet.
E, jeśli chodzi o kadr teraz z różami, fajny. Nie, nie fajny. Ja, mi się bardzo zmienia z minuty na minutę ten kadr.
Mhm.
Te kryształki, wracając do kryształków, paskudnie to wygląda. Jest, ja się zastanawiam, czy w opisie nie było makijażystki, więc może Patty się sama malowała.
Mhm. Czyli może Patty po prostu wzięła to na swoje barki.
Ale Patty, jeśli będziesz nagrywała na scenę teledysk i będziesz chciała crystals, jestem ekspert od wklejenia coś na mordę.
To prawda.
Pisz do mnie, może ci zrobię make-up, może ci zrobię make-up.
Może.
Ale to tak jak mówiłem, za wspólną kawę z nami. I bardzo mi się podobał łańcuszek ten.
O, a to już było fajne.
<gasps> Paliła róże!
Mhm.
To życie ze snów.
Okej, to jak pali róże jest ładne. To było ładne ujęcie.
Bo to było takie, to była metafora.
To była metafora, na pewno.
Met o Jezu, chcę się włączyć na temat! Wyłącz to! Wyłącz to!
Wyłącz, błagam.
Nie!
Jest.
Nie! Włączę.
Boże.
Oh my god, you guys.
O tyle było, aby się Natsu World włączyło znowu. A ja tego nie przeżyję.
Powiem wam szczerze, aż mi się gorąco zrobiło. O, końcówka sceny z Natsu je... Boże, pu! O, nie, nie, nie. Patty, jak pali róże, myślę, że ma głębszy znaczenie, wiesz, że odejście od przeszłości.
Mhm. Tak, to jest takie odcięcie się pewnie od tego. Mm.
Świata Teamu X, ona chce być teraz y, jednostką samodzielną, she's a working bitch i...
Tak. I jakby good for her.
Ja trzymam kciuki za nią, serio, bo wydaje mi się, że chce bardzo, ale robi takie głupie rzeczy, te z butami.
No, ta akcja ostatnio z butami jest tragiczna i powiem wam, że jeszcze gdyby, te, gdyby ona oddała te buty, no to niesmak by pozostał i tak, w sensie oddała, ale gdyby na tym się skończyło, to niesmak by pozostał, ale tak dalej, ale do tego typa z TikToka przyszedł pozew teraz.
Oddała te buty. Do tej firmy też. No to, znaczy wydaje mi się trochę, że to nie Patty yy, zasługa.
No, nie jest to fajne, bo to pokazuje... Może nie Patty, ale to Patty traci P R-owo i wizerunkowo na tym i to wygląda na tym, jakby nie potrafiła przyznać się do swojego błędu i to...
Ale Patty traci na tym bardzo. Czy ktoś zauważył podczas odcinka, ja mam nadzieję, że komentarze były napisane w trakcie, że specjalnie się ubrałem pod teledysk Patty?
Uuu, prawda. Taka candy. Jesteś candy po prostu.
Jestem po prostu candy.
Reasumując, jakbyś tak miał dać e, w skali podsumowanie.
Podsumujemy, podsumujemy.
Teledysk, bardzo ładny.
Nie, znaczy damy ocenę, będą gwiazdki nasze ulubione.
Mhm.
Teraz tutaj podsumujemy całość od zera do pięciu, ale jeszcze jest takie końcowe zdanie, jeśli chodzi o wszystko.
Dobra.
Wizualnie uważam, że teledysk wygląda świetnie.
Mhm. Poza tam, nie wiem, jednym tym kadrem, który był słaby, e, z tymi różami.
Naprawdę. Tak, tym typu Team X siedem. Bo to był kadr typu Team X siedem.
Tak, to...
Ja bym chciał, żeby to wszystko było różowe od A do Z, żeby było te V H S-ów dużo, bo, bo
Mhm. Tak. To była super jako przebitka.
super to było moim zdaniem i naprawdę y, widać było, że ona chciała taki vibe typu Mean Girls, Paris Hilton, słodko i wyszło to.
Mhm. I wyszło to, nie? I to też teraz tak sobie myślę, że te e, kadry z różami były na tle domu Team X i to też właśnie później ona pali te róże i to jest faktycznie takie podkreślenie tego, że ona już się odcina od tego i tak.
No. Że ona nie chce tam być po prostu i... No i good for her, niech działa samodzielnie.
Mhm.
E, muzycznie, beat i tło jakby spoko.
Beat mi się bardzo podobał, naprawdę.
Beat był fajny.
Ja uważam, że to bujało. W moment, kiedy ona zaczęła rapować, to zapowiadało się naprawdę dobrze, ale myślę, że tutaj też tutaj po prostu produkcja trochę zawiodła.
No.
To też nie do końca jej wina, mi się wydaje, bo gdyby ktoś lepiej to wyprodukował, to myślę, że ta piosenka mogłaby brzmieć dużo lepiej.
Zawiodła produkcja. Mhm. Tak, bo dykcja moim zdaniem trash.
Ja. Mhm. Oj, dykcja, musisz jeszcze popracować dużo.
W... Szkoda, że nie było napisów.
Przydałyby się, szczerze.
Tak jak u Nuts World. Podobały mi się looki.
Mhm.
Fajny był ten dres w kwiatki, ta spódnica w kwiatki była paskudna do kosza.
Do, do kosza, kochana, spal ją razem, razem z tymi różami, jak najszybciej.
A jak moim zdaniem do tamtego looku, taka jeansowa, krótka, taka low.
Mhm. To by było takie dwutysięczne, tak jak vibe tego teledysku całe, nie?
Tak jak tego teledysku. Uważam, że make-up fajny, w sensie basic bardzo, ale te, te serduszka jak pryszcza paskudztwo.
Mhm. To miało być takie w stylu Olivii Rodriguez trochę, bo ona też takie robiła i...
No. Włosy chyba robił Patryk, z tego co pamiętam, chyba jechał tam robić włosy, nie pamiętam, ale włoski miała ładne.
Ładne włosy miała. Mhm.
Mi się w ogóle podobała ona w tych short hair, bo ona tak bardzo obcięła te włosy, tą grzywkę zrobiła.
Mhm.
Ba- duża makeover, ale no spoko.
Tak.
Czy coś jeszcze?
Wydaje mi się, że już wszystko na ten temat powiedzieliśmy. Ja powiem tak o, e, jakoś nie wzbudziła we mnie takich dużych emocji jak ta poprzednia piosenka.
<laughs>
W sensie, bo ja, tamta piosenka była tak emocjonalna, że porównując te dwie, ta była taka dużo bardziej spokojna i, i nie było tam jakiegoś szału, ale w ogólnym odbiorze to ta była na pewno przyjemniejsza dużo.
Mhm. Myślę, że tak. E, ogólna ocena.
Trzymamy kciuki na pewno. Ogólna, nie oceniamy osobno teledysku, osobno piosenki.
Nie, ogólna.
No to ogólnie...
Od zera do pięciu. Gwiazdki się poka- po, pokażą.
Trzy to jest za dużo moim zdaniem.
Ja chcę dać dwie gwiazdki.
Ja dam dwie i pół.
Ja daję dwie, bo moim zdaniem ratuje to teledysk.
Mhm, teledysk jest ładny, Patty wygląda pięknie.
Nie, dobra, ja daję trzy.
Dobrze.
Daję trzy, dwa, jakby teledysk był paskudny. Daję trzy gwiazdki.
Ja zostaję przy dwóch i pół. Takie pół na pół po prostu.
No, no i co? Trzymamy kciuki za karierę Patty i mam nadzieję, że będziesz na następnym razem słyszała brawa, tak jak od nas usłyszała.
My będziemy ci zawsze bić brawo.
My zawsze będziemy ci bić brawa. Propozycja z kawą aktualna oczywiście.
Oczywiście, że tak, także...
In touch. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli byście chcieli, żebyśmy na coś jeszcze zareagowali, na jakąś fajną nutkę albo nutki tylko, na coś...
Na cokolwiek, nie tylko. Myślę też, że możemy reagować na wszystko.
Na wszystko. Piszcie w komentarzach na co, to może się będą częściej pojawiały filmy z Kubą, myślę, że będą się częściej pojawiały. Koniecznie zostawcie subskrypcję na tym kanale oraz łapkę w górę. No i co jeszcze? A, odwiedźcie nasze social media, Instagram, TikTok, no i do mnie na Twittera.
Twitter.
No i co? I to by było na tyle.
Dokładnie. Dziękujemy, że byliście z nami, że przebrnęliście przez to.
I nie piszcie więcej w komentarzach, że Due, że Kuba jest denerwujący, bo Kubie było przykro. Serio przeżywał to przez dwie godziny, jak zobaczył ten komentarz.
Nie przez dwie godziny, ale troszkę było mi.
Półtorej.
Godzinę dwadzieścia.
Do...
<laughs>
Trzymajcie się i widzimy się już w środę o osiemnastej. Bye!
Pa!